Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na ostatni filmik w roku i będzie to filmik o zapachach idealnych na noc sylwestrową. Oczywiście y, mamy teraz sobotę chyba, jak ten filmik y, zamieszczam, a więc no jutro kończymy rok. Bardzo, bardzo szybko zleciał, w sumie nie wiem kiedy. Y, Od razu chcę Wam bardzo, bardzo podziękować za ten rok ze mną. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze i y, też mam nadzieję, że w kolejnym roku będzie ciekawiej jeszcze niż było. Y, Także bardzo, bardzo wszystkim dziękuję tutaj za obecność na moim kanale, za niekończące się wsparcie, miłe komentarze. Mam nadzieję, że będziecie chcieli ze mną kontynuować nadal przygodę perfumową. Mam nadzieję, że będzie nas coraz więcej. Mamy tutaj bardzo, bardzo miłą społeczność, także jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszamy do dołączenia. No i jest to rok, w którym też otrzymałam bardzo dużo wspaniałych, wspaniałych perfumowych prezentów, też współprac z markami bardzo fajnych, także no ja bardzo, bardzo się cieszę, bo też bardzo ciężko pracowałam na to, żeby być tu, gdzie jestem i wbrew temu, co niektórzy mówią, że to jest za darmo, absolutnie nie jest nic za darmo, tutaj liczy się głównie konsekwencja i myślę dążenie do celu, także mam wrażenie, a raczej wiem, że udało mi się to osiągnąć w tym roku, no ale oczywiście nie spoczywamy na laurach, mam nadzieję, że kolejny rok będzie równie ekscytujący. No i jest to rok również, w którym ja oraz mój mąż założyliśmy perfumerię, także no działo się działo. No i będą tutaj dzisiaj zapachy idealne na noc sylwestrową, tak jak powiedziałam, czyli zapachy no takie ogoniaste, zapachy zostawiające ślad po sobie. Są to takie zapachy no typowe, jak ja na imprezę bardzo lubię, lubię być wyczuwalna, lubię, żeby, no lubię zaznaczać po prostu swoją obecność, więc o takich zapachach tutaj jak najbardziej porozmawiamy i nieważne, czy spędzacie Sylwestra w domu, czy u kogoś na imprezie, czy na jakimś balu, myślę, że tak naprawdę każdy znajdzie tutaj coś dla siebie, więc zacznijmy od pierwszego zapachu. No i będzie to zapach, który prawdopodobnie w tym roku znów ubiorę na noc sylwestrową. Jest to Carolina Herrera Good Girl. Jak dla mnie jest to naprawdę bardzo, bardzo imprezowy zapach, dobrze kojarzący się zapach i zapach, który też zbiera dużo komplementów. Zapach ogólnie lubiany przez ludzi, bardzo, bardzo apetyczny. Mamy tutaj mnóstwo nut, mamy tutaj bogactwo pełne, mamy tonkę oczywiście, którą bardzo, bardzo lubię, mamy praliny, mamy tuberozę. Tak naprawdę jest tutaj też, jest tutaj też kawa i tak naprawdę jest to zapach, który łączy ze sobą sporo nut, które mogą tak się wydawać jak dla mnie średnio, Może ten zapach wydawałoby mi się jest za słod-, byłby, mógłby być za słodki czy coś. No absolutnie nic takiego się nie dzieje, wręcz tutaj czuję taki uniseksowy sznyt w tym zapachu, także bardzo, bardzo lubię Carolinę Herrera Good Girl. Ja wiem, że wiele osób może powiedzieć, że to jest taki sztampowy wybór, natomiast dla mnie to jest po prostu impreza w butelce, zwłaszcza taka nocna, z cekinami, właśnie z tym mi się kojarzy i być może ten zapach założę na noc sylwestrową. W tamtym roku miałam ten zapach na Sylwestra i bardzo, bardzo fajnie przez całą noc czułam go wokół siebie, także myślę, że w tym roku będzie podobnie, albo drugim zapachem, który na Sylwestra polecę, jeżeli macie albo tylko w próbce, no to jak najbardziej być może ten zapach też na Sylwestra ubiorę, chociaż zobaczymy, kto wie, kto wie, no bo tutaj mówię albo Carolina Herrera Good Girl, albo Amouage Guidance, który bardzo tutaj pasuje mi do sukienki, jeżeli chodzi o kolor. No zobaczcie, ta buteleczka jest wprost wspaniała, bardzo, bardzo mi się podoba, przepiękna, no i Amouage Guidance nie muszę nikomu przedstawiać. Ten zapach wygrał plebiscyt, mój osobisty ranking roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, jeżeli chodzi o najlepsze perfumy. No jest to zapach bardzo komplementowany, nawet ja otrzymałam, otrzymałam komplementy za ten zapach, pomimo że ja bardzo, bardzo rzadko jakiekolwiek komplementy zapachowe otrzymuję. Jest to zapach niezwykle polaryzujący też, więc musicie uważać. Nie każdy będzie ten zapach, nie każdemu będzie ten zapach nosił się dobrze. Niektórzy mówią, że ten zapach wręcz śmierdzi na nich, więc musicie uważać. Natomiast jeżeli przetestujecie i pokochacie, no to, no to już przepadliście po prostu. Jest to tak charakterystyczna woń, że nie będę tutaj się siliła na jakieś tam szczególne opisy. Tutaj mamy różę Akigalawood, czyli to jest ta oczyszczona frakcja paczuli, pozbawiona piwniczności. Tutaj mamy taką właśnie pieprzność od tego Akigalawood, mamy orzech laskowy, mamy drzewo sandałowe, mamy też dużo białych kwiatów, także no ten zapach jest naprawdę taką przygodą, za każdym razem jak go nosicie, on troszeczkę inaczej wybrzmiewa, jednego dnia bardziej kremowo, drugiego dnia bardziej tak pikantnie. Także no naprawdę Amouage Guidance, naprawdę rewelacyjny zapach na większe wyjścia, ponieważ no jego trwałość, projekcja to jest jakiś kosmos. Także tutaj Amouage Guidance. Dobra, kolejnym zapachem na noc sylwestrową polecam, nie wiem, czy ja to dobrze mówię, co tutaj mówię, już się po prostu motam, ale okej. Roberto Cavalli Nero Assoluto. No i to jest już tańszy zapach, tańszy wariant cenowy, jeżeli takiego szukacie, no to proszę bardzo. I to jest zapach jak dla mnie takiej femme fatale, takiej włoskiej femme fatale. Naprawdę też bardzo interesujący zapach. Tutaj mamy wyimaginowaną nutę orchidei, akord orchidei, mamy drzewo hebanowe. Ten zapach jest dla mnie trochę chłodny, trochę wyniosły, bardzo, bardzo elegancki. Nie trwa on zbyt długo, muszę powiedzieć, natomiast myślę, że jeżeli idziecie do kogoś na domówkę, nie będzie to jakaś nie wiadomo jaka impreza, a chcecie wyróżniać się zapachem, to myślę, że Roberto Cavalli Nero Assoluto będzie zapachem idealnym, jeżeli chcecie wokół siebie takiej aury troszeczkę tajemniczości. Także to jest to. Kolejnym zapachem będzie zapach bardzo uniseksowy i będzie to też zapach, który nie zawodzi, jeżeli chodzi o parametry, absolutnie nie zawodzi. Bois Imperial od Essential Parfums i jest to również kreacja pana perfumiarza Quentina Bisch, podobnie jak w przypadku Guidance. Przepiękny, przepiękny zapach, też oparty na Akigalawood. Tutaj mamy też bardzo dużo drzewności. Ten zapach jest bardziej taki właśnie drzewny, troszkę bardziej suchy. Przepiękny, niezwykle oryginalny, porównywany też bardzo często do Ganymede od marka Antoine Barrois. Jak dla mnie coś w tym jest, natomiast ten zapach jest troszeczkę bardziej skondensowany, jak dla mnie bardziej słodki. Ganymede jest jeszcze bardziej takie przestrzenne, mineralne i to jest też zapach, który włada pokojem, jak go nosicie, także jeżeli chcecie się wyróżniać, też mieć zapach, który bardzo mocno projektuje, bardzo długo trwa, bo ten zapach naprawdę bardzo długo trwa, czepia się wszystkiego, no to myślę, że Essential Parfums Bois Imperial mm, będzie zapachem idealnym, naprawdę bardzo polecam na takie specjalne okazje. Także to było Bois Imperial. Kolejnym zapachem będzie zapach bardziej taki zadziorny, bardziej punkowy dla kogoś, kto chce się poczuć właśnie tak no, z charakterem i z pazurem. No i oczywiście punkowy, co tutaj mogliśmy wrzucić na tą listę? Cherry Punk od Room ten fifteen. Jak wiecie, ja ten zapach bardzo, bardzo lubię. Mam też wersję ekstrakto, ekstraktu, natomiast wybrałam tą wersję, ponieważ ja mam osobiście wrażenie, że ta wersja ekstraktowa troszkę mniej projektuje ze względu na swoje stężenie, skondensowanie. Ekstrakt jest bardziej bogaty w olejki, natomiast jeżeli chodzi tutaj o tą wersję podstawową, wodę perfumowaną, mam wrażenie, że ten zapach bardziej roznosi się wokół Was taką chmurą. No i jest to zapach, o którym ja już mówiłam wielokrotnie na, na swoim kanale, w tamtym roku również wspominałam o nim jako o świetnym właśnie wiśniowym zapachu. Tutaj mamy wiśnie, mamy szafran, mamy skórę, mamy fasolę tonka. Naprawdę zapach taki zadziorny, takiej dziewczyny, wiecie, właśnie w kurtce skórzanej albo w ogóle osoby w, kur-, w kur-, kurtce skórzanej, tak już się tutaj motam, w kurtce skórzanej z takimi rozmazanymi, wręcz czarnymi, na czarno pomalowanymi oczami. Naprawdę rewelacyjny zapach. Myślę, że też na imprezę, jeżeli idziecie i chcecie podkreślić taki swój pazur, osobowość, Cherry Punk od Room ten fifteen będzie idealny. Na ten zapach mam zniżkę z marką, także jeżeli chcecie, to zapraszam do opisu. Dobra, i kolejnym zapachem będzie zapach też, który no jak go wącham, to też kojarzy mi się z imprezą, tak typowo. Jest to zapach taki, wiecie, z cyklu Girls Just Wanna Have Fun i to jest Mula Mula od marki Byron.
Przepiękne są w ogóle te buteleczki, jeżeli chodzi o markę Byron, naprawdę cacuszka. Ja mam też wersję Rouge Extreme, no tamtą wersję też bardzo, bardzo polecam, jeżeli chodzi o imprezy, no ale ta wersja też, no to jest wersja podstawowa. Ona mi się tak kojarzy właśnie z takim dobrym czasem, wiecie, idziecie, jesteście na luzie, bawicie się, macie wspaniały humor, to jest właśnie ten zapach. Tutaj mamy dużą dozę karmelu, ten zapach jest taki właśnie owocowo-karmelowy, on jest troszeczkę sztuczny w swoim wydźwięku, ale absolutnie nie chodzi tutaj o taniość, ani nic z tych rzeczy. On pachnie jak takie właśnie trochę plastikowe owoce <laughs> zanurzone w karmelu, tak mogę to określić. W ogóle na Fragrantice wiele osób ten zapach porównywało do Herby Pury. Ja Wam muszę powiedzieć, że może coś w tym jest jakby tak w takim, w takim dalekim skojarzeniu, ale absolutnie nie jest to to samo. Ten zapach jest bardziej słodki, bardziej taki skondensowany, bardziej radosny. Erba Pura jest bardziej taka skrzekliwa, hałaśliwa wręcz, bardzo taka dająca o sobie znać. To też jest zapach, który jak najbardziej daje o sobie znać. Jest wyrazisty, natomiast bardziej taki uładzony, taki, no, taki karmelek bardzo apetyczny, owocowy. Także Mula Mula klasyczna od Byrona. Na Byrona też macie zniżkę, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Dobra, kolejnym zapachem będzie zapach od marki M. Micallef. No i tutaj wychodzę naprzeciw wszystkim miłośnikom Aliena od Muglera, bo uważam, że Alien od Muglera jest idealnym zapachem też, jeżeli chodzi o takie sytuacje imprezowe, końcoworoczne też jak najbardziej. Natomiast w związku z tym, że ten nieszczęsny Alien jest tak osłabiony, ja polecam spróbować M. Micallef Glamour. Po prostu ten zapach jest dla mnie takim przyprawowym Alienem. Ja tutaj czuję naprawdę, no po prostu jak wącham, to jest to dla mnie Alien. Mamy ten zimny, wyniosły, narkotyczny jaśmin tutaj. No jest to coś wspaniałego, jest troszkę przyprawowości też w tym zapachu. Po prostu nikomu nie muszę przedstawiać Aliena, więc jeżeli lubicie Aliena i ubolewacie, że reformulacja bardzo no źle zrobiła dla tego zapachu, to bardzo polecam M. Micallef Glamour, bo jest to no naprawdę mocarny zapach z pazurem. W ogóle teraz Alien to jest taki zapach mydlany jak dla mnie, a tutaj mm, naprawdę mamy kondensację, narkotyczny jaśmin i przyprawy, coś wspaniałego. No i ta butelka też jest bardzo, bardzo luksusowo wyglądająca. Także to jest Micallef Glamour. Kolejnym zapachem, jaki tutaj polecę na imprezową sytuację sylwestrową, jest to zapach uniseksowy kolejny i jest to zapach od Orto Parisi, no i oczywiście jest to Bergamask. Bergamask uwielbiam.
Przepiękny, cytrusowy zapach, o dziwo, natomiast z tym takim brudnym, piżmowym podtonem, co ja totalnie uwielbiam. Wiem, że niektóre osoby nie cierpią tego efektu, natomiast ja ten efekt po prostu uwielbiam, jeżeli chodzi o ten zapach. Tutaj czujemy bardzo intensywny olejek z bergamotki. Jakbyście normalnie ścisnęli skórkę bergamotki i na rękach zostaje Wam olejek, to dosłownie, dosłownie ten efekt tutaj jest w tym zapachu. Natomiast macie ten taki dosyć brudny, piżmowy podton. I tutaj też jest molekuła, która pachnie jak drzewo sandałowe. Jest to molekuła, która nazywa się Jawanol. I no ja rozpoznaję już tą molekułę, bo jeden zapach też z nią mam w swojej kolekcji i uważam, że naprawdę jest to no coś takiego, ja bardzo to lubię. To taki, ten zapach dla niektórych może być nawet mdły momentami, pomimo że powiedziałam, że tutaj jest bergamotka i tak dalej, to się raczej kojarzy z czymś takim ożywczym. No i tak jest, ale ma taki ten zapach cielesny, mdły podton momentami. Ja to totalnie uwielbiam. To jest właśnie takie brudne piżmo z cytryną pomieszane, takie wyta- ta cytryna jest taka utytłana w tym piżmie i to, to bardzo lubię. No i parametry ten zapach też ma nuklearne, nieziemskie. Więc jeżeli chcecie się wyróżniać, to myślę, że Bergamask od Orto Parisi na taką imprezową sytuację będzie też idealny. Dobra, kolejnym zapachem będzie zapach dla miłośników zapachów kremowych, pudrowych i dla miłośników zapachu Insolence od Guerlain. Natomiast dla albo nie miłośników, tylko dla osób, które bardzo by chciały Insolence nosić, tak jak ja, ale coś im zgrzyta. No i mam tutaj Giardini di Toscana Celeste. Jak wiecie lub nie wiecie, jest to pierwsza marka w naszym asortymencie perfumerii, także Celeste możecie kupić u nas w odlewkach lub w pełnych butelkach. Nie mam pojęcia, jak na, jak na, tę chwilę, na tą chwilę jest stan magazynowy, bo kręcę to z dużym wyprzedzeniem, także wszystko znajdziecie w opisie. Jeżeli jeszcze nie ma strony, to też w opisie znajdziecie, jak, w jaki sposób zamówić zapachy, a jeżeli jest strona, to po prostu podlinkuję, także tak to wygląda. Natomiast jeżeli chodzi o Celeste, jest to zapach, który ma bardzo wyraźną bazę z Bianco Latte, czyli wielkiego bestsellera marki. U nas też na, na marginesie jest to wielki bestseller. Wszyscy się interesują Bianco Latte. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o Celeste, prócz tej bazy właśnie takiej kremowej, waniliowej z, z Bianco Latte, ten zapach ma w sobie fiołki, które pachną trochę jak te fiołki z Insolence, ale one są bardzo wygładzone właśnie. Dla mnie w ogóle to jest, powiem Wam, zimne mleko, takie z cukrem waniliowym, na którym pływają właśnie płatki fiołków. To jest dla mnie Celeste. Jest to zapach niezwykle mocny, niezwykle esencjonalny i skondensowany, także też na pewno jeżeli Celeste ubierzecie towarzysko, to myślę, że wyczują Was. Jest to zapach, który przywodzi na myśl też komfort, także jeżeli macie domówkę u kogoś, nie chcecie jakiegoś tam zapachu takiego hałaśliwego, typowo imprezowego, ale chcecie jednak się wyróżniać i być, wiecie, wyczuwalnym, to myślę, że Celeste będzie zapachem idealnym na to. No naprawdę ja bardzo, bardzo lubię ten zapach, bo tutaj właśnie te fiołki są takie kremowe, delikatne.
I nie ma tutaj takich ostrych kantów jak dla mnie, jak w Insolence, bo w Insolence też na mnie wychodziła taka niestety nieprzyjemna, kwaśna nuta, coś takiego, bardzo mi to nie odpowiadało. Tutaj mamy też akord wody morskiej, która tak jakbym popatrzyła, wiecie, bez, bez, bez wąchania tego zapachu, odstraszyłaby mnie, bo ja bardzo nie lubię morskich zapachów. Natomiast tutaj absolutnie nie ma żadnej morskości, słoności, nic takiego. Ta woda morska nadaje temu zapachowi takiej czystości jeszcze dodatkowo i takiego odświeżenia, takiego powietrza wśród tej waniliowej chmurki z fiołkami. Naprawdę coś bardzo, bardzo nietuzinkowego, także Giardini di Toscana Celeste. Kolejnym zapachem, jaki tutaj polecam na ym, taką sprawę imprezową, y, chociaż tutaj już jest, przechodzimy do imprezy, która jest jakimś takim balem, takim, taką, takim poważniejszym eventem, gdzie się naprawdę trzeba ładnie ubrać. No i taki zapach też mam i wybrałam tutaj Guerlain L'Heure Bleue. Uważam, że jest to przepiękny, przepiękny pudrowy zapach. Także jeżeli ktoś takie zapachy pudrowe lubi, no to myślę, że nie ma na co czekać, tylko spróbować L'Heure Bleue. Jest to bardzo ładny, złożony zapach. Tutaj mamy też irys, mamy też tonkę w bazie, mamy tą taką klasyczną guerlainowską rękę. Także jeżeli lubicie zapachy vintage, ale jednak chcecie, żeby miały one coś trochę w sobie więcej, to nie jest taki typowo, wiecie co, vintage'owy, babciny zapach w klasycznym tego słowa znaczeniu, przynajmniej jak dla mnie. Ten zapach, pomimo że powstał w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, jak dla mnie jest nadal bardzo, bardzo aktualny. No, także ja bardzo, bardzo polecam L'Heure Bleue. Myślę, że jest to zapach niesłusznie zapomniany. On bardzo, bardzo kojarzy mi się też z takimi specjalnymi okazjami, więc jeżeli macie jakiś taki bal, możecie jak najbardziej L'Heure Bleue użyć. Dobra, kolejnym zapachem jest no, mój nieśmiertelny klasyk. I co z tego, że będziecie być może ryzykowali, że będziecie pachnieli jak ktoś w pokoju czy na sali, któż by się tym przejmował. Oczywiście Coco Mademoiselle od Chanel. Uwielbiam ten zapach, ja mam tutaj wersję Intense. Natomiast, tak jak zawsze mówię, cały czas martwią mnie bardzo te informacje o znacznym osłabieniu tego zapachu. Też mi piszecie, no, że po prostu obecna formulacja to jest porażka. Ta moja butelka była zakupiona na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc prawdopodobnie było jeszcze wtedy w miarę okej. Natomiast jak teraz nie wiem, ja na razie muszę Wam powiedzieć, że Coco Mademoiselle bardzo rzadko noszę, ale ten egzemplarz jest no, niezwykle esencjonalny i bardzo, bardzo mm, trwały i bardzo wyczuwalny przez cały dzień na mnie. No także jeszcze mi się poszczęściło z tą starszą, starszą formulacją. Jeżeli kiedyś skończę tą butelkę, to nie wiem, być może przetestuję sobie, jaka jest ta nowa Coco Mademoiselle, ale jeżeli się okaże, że jest kiepsko, no to po prostu, no cóż, trzeba będzie chyba jakiegoś, za, za jakimś odpowiednikiem dobrym się rozejrzeć, no bo po co przepłacać, skoro oszukują? Ja uważam to za oszustwo, zwłaszcza jeżeli za taki zapach musimy zapłacić jak za niszę. No ale, no ale dobra, nie o tym. Jest to dla mnie idealny zapach na każdą okazję tak naprawdę, więc nie mogło go tutaj zabraknąć. Coco Mademoiselle od Chanel.
I kolejnym zapachem jest zapach też taki wesoły, dziewczyński, imprezowy, Girl of Now od Elie Saab i jest to zapach znów w duchu tym takim jeszcze świątecznym, jeszcze sweterkowym. Jak dla mnie bardzo, bardzo wdzięczna kompozycja, bardzo dużo kwiatu pomarańczy mamy tutaj, mamy tonkę, mamy pistacje, mamy migdały, więc jest orzechowo, wesoło, otulająco i też jak dla mnie imprezowo. Także Girl of Now od Elie Saab, no i zobaczcie, ta buteleczka jest po prostu przepiękna. Bardzo, bardzo mi się podoba Elie Saab Girl of Now i bardzo jest to też trwały zapach oczywiście. Kolejnym zapachem jest zapach od Jeana Paula Gaultier i jest to Skandal. No oczywiście jest to Skandal z tymi nogami. Ja Wam powiem, że tak, polecam ten zapach jak najbardziej na imprezy. Ten zapach kojarzy mi się z taką nalewką, z likierem, z, ze słodką taką nalewką, którą pijecie, pijecie kieliszeczek i po prostu humor Wam się poprawia. Tym dla mnie jest skandal. Natomiast tym dla mnie był skandal. Natomiast teraz skandal się zadział, ponieważ jak tym zapachem się psiknę, jest on dla mnie za słodki. Jest on na mnie ulepnie słodki, na mojej skórze. Nie mam pojęcia, co się stało, ale jest to słodycz, którą, no nie, która nie za bardzo mi odpowiada. Nie mam pojęcia, czy ja się nawąchałam już czegoś i styl mi się, w ogóle gust mi się zmienił, czy o co chodzi, czy ten zapach się wymacerował i jest mocniejszy niż był, ale tutaj ta słodycz taka wychodzi aż zanadto, taka miodowa, bardzo, bardzo ulepna, no i to jest to, co niestety wiele osób mówi na temat tego zapachu, że on jest po prostu dla nich zbyt, no jest, jest to dla nich zbyt wiele, ten zapach jest za bardzo intensywny, za bardzo ulepny. Także nie wiem, nie mam pojęcia, jakie losy tego zapachu będą dalsze, natomiast ja polecam, jeżeli na Was nie wychodzi ten efekt, jeżeli odbieracie go tak, jak ja odbierałam go jeszcze, nie wiem, rok temu, był to dla mnie taki właśnie zabawowy, imprezowy zapach, no to jak najbardziej ubrać sobie można, ja polecam, ale no tak jak mówię, to, że nad czymś tam myślę, żebym się pozbyła z kolekcji, oczywiście nie znaczy, że nie polecam tego zapachu. Moja percepcja się zmieniła, ale nadal Skandal polecam jak najbardziej, tylko może już <laughs> nie jest on dla mnie, ale jak najbardziej polecam. Dobra, i dwa ostatnie zapachy. Jest to już też klasyk. Ja bardzo lubię takie klasyki na imprezy, powiem Wam, bo to jest coś takiego niezawodnego. No i mam tutaj Mugler Angel i jest to ta gwiazdka w wersji Eau de Toilette, to jest woda toaletowa. Ja już Wam wielokrotnie mówiłam, że bardziej wolę teraz wersję wody toaletowej niż wody perfumowanej. W wodzie perfumowanej dla mnie jest troszeczkę zbyt wiele czekolady, jest dziwny ten zapach. Ja mam wrażenie, że formulacja też zniszczyła go. Natomiast jeżeli chodzi o wodę toaletową, jest to dla mnie zapach bardziej rześki, bardziej taki chrupki. Także ja też polecam. No i ten zapach też trwa na mnie długo. Dobra, i ostatnim zapachem będzie zapach, którego już tutaj nie przynosiłam. Ja mam dwie spore odlewki tego zapachu.
I jest to zapach tuberozowy, bardzo popularny, wręcz ikoniczny i pomyślałam sobie właśnie, że fajnie by było tutaj zawrzeć jakąś tuberozę, bo faktycznie jest to taka nuta zapachowa, która też idealnie pasuje na takie specjalne okazje imprezowe i jest to Frederic Malle i jest to Carnal Flower. Właśnie tak myślałam, jaki zapach tuberozowy bym mogła ująć, który jest dostępny nadal, no bo tutaj mogłabym ym, polecić Madonna Truth or Dare albo coś w tym stylu, no ale tego zapachu już próżno szukać. Także polecam Frederic Malle Carnal Flower. Jest to po prostu zapach iście tuberozowy, jest to tuberoza taka bardzo naturalna, wręcz czujecie w niej te zielone łodyżki, wręcz jest ta tuberoza taka mentolowa, miętowa w swoim otwarciu. Później no oczywiście te kwiaty są takie bardzo cielesne, takie kremowe wręcz i są bardzo, bardzo narkotyczne, bardzo intensywne. Ja uważam, że taki zapach na imprezy też jak najbardziej, bardzo taki femme fatale, bardzo kobiecy. Także Frederic Malle Carnal Flower, bardzo, bardzo polecam. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że się Wam dzisiaj podobało. Dajcie mi znać, co Wy planujecie ubrać na Sylwestra. Może też gdzie idziecie, bo my organizujemy po prostu imprezę u nas w domu, także my zostajemy, no ale tutaj oczywiście cekiny i perfumy <laughs> obowiązują jak najbardziej. Także tak jak mówiłam, to by było na tyle. Bardzo, bardzo Wam ponownie dziękuję za rok spędzony ze mną. Oby kolejny rok był równie interesujący i ekscytujący. Do zobaczenia już w nowym roku w kolejnym filmiku. Pa, pa!